Mój cykl, w którym polecam książki, które zrobiły na mnie duże wrażenie i coś w moim życiu zmieniły. Bardzo Wam się podoba, więc zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym polecę Wam kolejne trzy książki. Ja się nazywam Ania Wendzikowska, to jest mój kanał YouTube. Bardzo Was serdecznie witam w tej przestrzeni. Zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, do polubienia i jest mi bardzo miło, że jesteście tutaj ze mną. Pierwsza książka, którą chcę Wam gorąco polecić, to książka Marianny Gierszewskiej Być tak naprawdę. Jeśli pamiętacie, niedawno Marianna była gościem na moim kanale. Ten odcinek bardzo się podobał, bo w Mariannie jest coś niebywale prawdziwego i kiedy mówi albo kiedy pisze, to dotyka nas, odbiorców, słuchaczy bądź czytelników bardzo głęboko, bo takie działanie ma prawda. I w momencie, kiedy Marianna z taką niebywałą szczerością dotyka trudnych fragmentów swojego życia, to dotyka też tych trudnych fragmentów nas. I taka właśnie jest ta książka, więc musicie być na nią gotowi, jeśli chcecie po nią sięgnąć, bo ja przez pół książki, jeśli nie przez 3/4, płakałam i uważam, że prawda opowiedziana bez wstydu, bez poczucia winy, bez poczucia bycia ofiarą ma takie oddziaływanie i ma taki walor. Dla mnie to jest walor. Marianna w tej książce opowiada swoją historię, historię swojej choroby i tego, co do tej choroby autoimmunologicznej doprowadziło. To, jak bardzo żyła w nieprawdzie, w niezgodzie na siebie, jak bardzo starała się komuś przypodobać, jak bardzo nie była sobą, jak bardzo nie była autentyczna. Opowiada też o swojej podróży i o swojej drodze do prawdy, do szczęśliwego życia. Ta droga wiodła przez ból, więc książka łatwa nie jest. Jeśli będziecie na to gotowi, pomoże Wam się zmierzyć z trudnymi i bolesnymi fragmentami waszego dzieciństwa, waszej historii, waszej opowieści. Ta książka jest taka bardzo budząca. Budząca do tego, żeby samemu stanąć do swojej prawdy i do swojej podróży w głąb siebie, do podróży, która wiedzie przez ból, ale zmierza do szczęśliwego życia. Ta książka jest bardzo szczera, bardzo prawdziwa i dotyka tak głęboko, że moim zdaniem ma walor, może mieć taki efekt, że samo przeczytanie jej coś w was poruszy, coś w was zmieni.
Idąc za ciosem, mam dla Was jeszcze drugą książkę Marianny, Początek wszystkiego. W tej książce z kolei Marianna dotyka tematu traum, które mają swój początek w naszym bardzo wczesnym dzieciństwie, bądź też w życiu prenatalnym, bo przez te 3 ostatnie miesiące życia płodowego układ nerwowy jest już ukształtowany. Najnowsze badania mówią o tym, że w tym okresie jesteśmy już podatni na wszelkie emocje, z którymi boryka się nasza mama, czy które pojawiają się w systemie rodzinnym. Potem jest też cały temat porodu, który jeśli jest trudny, problematyczny, też może na nas wpływać. Bardzo ciekawe jest to wszystko, o czym pisze Marianna, bo kiedy dotykamy swoich świadomych ograniczeń, problemów, traum, tego wszystkiego, o czym na poziomie świadomym wiemy, to nie możemy zejść bardzo głęboko. Czasem się okazuje, że wydaje nam się, że już wszystkiego podotykaliśmy, że już ze wszystkim się rozliczyliśmy, a coś bardzo głęboko w nas, bardzo często w ciele, spycha nas w ból, spycha nas w lęk i może się okazać, że są to traumy, czy też z rodu, czy też spowodowane emocjami, przez które przechodzili nasi rodzice w bardzo wczesnym okresie naszego dzieciństwa, którego nie pamiętamy i nie mamy prawa pamiętać. Marianna jest też trenerką ustawień systemowych, więc tu też jest trochę o tych metodach. Może ich próbowaliście, może chcielibyście spróbować. To wiadomo, nie jest dla każdego, ale jest to interesujący pryzmat, przez który można też spojrzeć na swoją historię rodową i na to wszystko, co miało szansę się w nas zapisać. Że tylko przywołam eksperyment wykonany na szczurach, w którym szczury do trzeciego czy czwartego pokolenia nie szły w to miejsce labiryntu, w którym dziadek, pradziadek, czy ile tam pokoleń tych szczurów wstecz został w tym miejscu rażony prądem. Kolejne pokolenia szczurów w to miejsce nie idą, więc coś jednak w tych rodowych historiach, coś jednak w tym, co przeżywają nasi przodkowie, zostaje w nas. Myślę, że to nie jest już wiedza kontrowersyjna i nie jest to już opinia kontrowersyjna. Z tej książki dowiecie się dużo więcej. Bardzo gorąco Wam ją polecam i też muszę Was ostrzec, że to jest książka trudna w tym sensie, że bardzo głęboko dotykająca i dużo Dużo dzięki niej można przeżyć, dużo dzięki niej można dotknąć. Dla mnie to był walor, ale jeśli nie jesteście gotowi, to z ostrożnością. Trzecia książka, którą chcę Wam przedstawić, to książka Izabeli Raczkowskiej Ciało chore z emocji. I znowu o traumie. Ewidentnie ten temat jakoś mnie ostatnio interesuje. Te traumy, które my niesiemy ze sobą od wczesnego dzieciństwa, są często właśnie zapisane w ciele. Emocje, które przeżywaliśmy, albo emocje, które zablokowaliśmy, one zapisują się w ciele i we wzorcach ruchowych. Izabela Raczkowska rozbiera to na części pierwsze i idzie po kolei. Od kręgosłupa szyjnego, od tego, jak mamy głowę ułożoną, od tego, w jaki sposób ramiona, od tego, co się dzieje z miednicą. Książka jest niezwykle ciekawa i bardzo praktyczna. W każdej części pojawiają się ćwiczenia. Ćwiczenia na ciało, ćwiczenia medytacyjne, bo to wszystko oczywiście emocje, głowa i ciało są ze sobą połączone, ale w bardzo ciekawy sposób diagnozuje to, jak różne spięcia, które obserwujemy w swoim ciele, różne wzorce ruchu, które mamy, są związane z konkretnymi sytuacjami i z konkretnymi emocjami. Jak sobie to będziecie u siebie diagnozować, przynajmniej u mnie tak to wyszło, to większość rzeczy <laughs> mi się zgadza. Ale fajne jest też to, że tu jest bardzo dużo ćwiczeń i jeżeli będziecie je sumiennie wykonywać, to jest szansa, że trochę pouwalniacie. To pokazuje, że z tą traumą zaklętą w ciele można też pracować samemu, jeśli ma się dobrych przewodników i dobre narzędzia. Także w tej książce jest mnóstwo dobrych narzędzi, gorąco Wam ją polecam. To był kolejny odcinek z cyklu moich polecajek książkowych. Dajcie znać, czy którąś z tych książek czytaliście, czy znacie. A jeżeli z mojego polecenia którąś z nich zakupicie i przeczytacie, to też czekam na Wasze szczere opinie. Bardzo dziękuję. Ja się nazywam Ania Wendzikowska, to jest mój kanał. Zapraszam do subskrybowania i do powrotu tu za tydzień.